Elo, witam was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Tematem tego odcinka będą gry komputerowe, a tak właściwie to chciałbym porozmawiać o uzależnieniu i destruktywnych konsekwencjach, jakie niesie właśnie nadmierne granie w gry. Do nagrania tego odcinka zmotywował mnie film pod tytułem I Quit My Job to Grind Valorant as a Beginner. Autor tego filmiku opowiedział trochę o sobie, że jest inżynierem i wypalił się w swoim zawodzie. Później wspomniał, że był wielkim fanem content creatorów na YouTubie i zawsze go ciekawiło, jak wygląda życie takiego człowieka, który utrzymuje się finansowo z grania w gry. Więc postanowił przejść metamorfozę, rzucił pracę, na którą swoją drogą musiał bardzo długo się uczyć. No bo żeby zostać takim automatykiem, to na pewno musiał mieć studia wyższe i poświęcić na to ogrom czasu, aby ogarnąć zagadnienia właśnie z tej dziedziny. I tak ni stąd, ni zowąd zastąpił to, nagrywając swoje gameplaye z Valoranta. Będąc szczerym, to podoba mi się jego postawa, że jak przestał czerpać ze swojego zawodu przyjemność, to postanowił coś zmienić w swoim życiu. Niemniej uważam, że akurat trochę złą ścieżkę obrał, no bo granie zawodowo w gry może równie dobrze szybko prowadzić do wypalenia. Sam wiem, bo ja też od dłuższego czasu chciałem zostać wielkim streamerem, próbowałem, ale mimo wszystko się wypaliłem i mocno do tego zniechęciłem. Zanim przejdę dalej, to jeszcze napomnę, że w okazjonalnym graniu nic złego nie ma i ten film docelowo ma trafić do grona osób, które właśnie grają w gierki po parę godzin dziennie, przy tym marnując swój potencjał. Dobra, wszystko jasne? No to wracamy do meritum. Jakoś w gimnazjum zacząłem grać w Ligę Legend, bo pokazał mi ją kuzyn. Wtedy jeszcze grałem z opamiętaniem i wbijałem na grę tylko wtedy, gdy naprawdę w domu mi się nudziło. Największy pik grania miałem w liceum, bo wtedy, gdy byłem w pierwszej klasie, wybuchła pandemia i w tych czasach to siedziałem nawet po 12 godzin dziennie przed komputerem. Wy to sobie wyobrażacie? Ja teraz bym chyba nie dał rady. Na szczęście, gdy były wakacje, to znieśli obostrzenia, no i miałem wtedy okres osiemnastek, więc w miarę trochę normalności zaznałem. Gdy poszedłem na studia, to równomiernie mój kanał na YouTubie zdobył swoje pierwsze zasięgi i wtedy miałem zagwozdkę, co robić, czy fokusować się bardzo na studiach, czy lecieć na samych trójach, byle żeby zdać i gonić marzenia. Decyzja padła na to drugie, sugerowałem się tutaj trochę postacią Lewusa, czyli takiego streamera Lola, który słynie też z tego, że zajebiście ogarnia matematykę oraz różne zagadnienia informatyczne. I tak jak ja, też studiuję informatykę. Ba, na początku dobrze się bawiłem, grałem bardzo dużo, tylko po to, żeby mieć materiały na kolejne odcinki i myślałem, że będzie coraz lepiej, do czasu. Nagle okazało się, że moje wyświetlenia drastycznie spadły, Przychody subskrypcji były coraz niższe, a moje umiejętności na przykład w programowaniu cały czas stały w miejscu. Wtedy doszedłem do konkluzji, że trzeba coś zmienić. Jak ogląda mnie teraz osoba, która spędza nadmiernie dużą ilość czasu na granie, a nie jest do końca pewna, czy to bardzo mu szkodzi, pomimo tego, że rodzice bądź też znajomi mówią, że jest to strata czasu, to niech posłucha mnie. Nie mówię tego, bo tak wypada mówić, nie mówię tego złośliwie, tylko mówię, bo tak myślę. Nadmiernie grać w gry nie warto. Od dłuższego momentu jestem bardzo wypalony w graniu, żałuję, że poświęciłem na to tyle swojego czasu. Ale trzeba też zarzucić, że były dobre chwile, w których poznałem nowych ludzi, odstresowywałem się od problemów, no w sumie tutaj trochę naciągany argument, oraz podtrzymywałem kontakt z osobami, z którymi się nie widywałem na co dzień. Overall jestem po części zadowolony, że przekonałem się na własnej skórze, jak to wygląda. Morał z tego jest taki, że graniem zabija się swoje ambicje, spowalnia proces w rozwijaniu się, między innymi dlatego, że jest to idealny pretekst do prokrastynacji, czyli odkładania rzeczy na później. A żeby tą czynność zmonetyzować, trzeba iść w progranie, które według mnie jest sporym ryzykiem i małej ilości osób się to udaje. A żeby zostać streamerem, to trzeba naprawdę się nieźle postarać, żeby coś więcej osiągnąć. Co nie daje też stuprocentowej gwarancji na długoletni sukces, bo dużo jest takich osób, co przez chwilę ma pik popularności, może nawet tak jak ja, a potem z czasem traci liczby, bo ludzie się nim znudzili. Mam nadzieję, że tym odcinkiem uda mi się wzbudzić do refleksji chociaż kilka osób. Uwierzcie, że życie jest naprawdę otwarte na nowe doświadczenia i nie warto czekać, aż ktoś do was przyjdzie i coś zmieni, bo takie coś może nigdy nie nadejść. Sorry, ale taka jest prawda. Lepiej zacząć działać samemu, rozwijać się, żeby później nie żałować, że przebombiło się parę lat wstecz na bezsensowne gry. A wirtualną rangą nikomu nie zaimponujesz, jedynie swoim ambicjom. Serio. No i cóż, tym akcentem kończymy ten odcinek. Jeżeli znasz taką osobę, która dużo czasu spędza na granie, to możesz jej podesłać ten filmik. Przypominam także o łapeczkach w górę, subskrypcjach i słyszymy się w następnym filmie. Elo żelo!